Wybaczcie, mamy już prawie koniec lipca, a w tym miesiącu wrzuciłem do tej pory tylko jeden film i to pierwszego lipca o Lady Agnes. Niestety ostatni czas był dla mnie dość ciężki, a do tego jeszcze odpaliłem daily, które nie spodziewałbym się, że aż tak mocno się rozwinie. Niemniej, począwszy od dzisiaj, z kolejnymi dniami i głównie przez sierpień, powinno na kanale być znacznie więcej treści. Chciałbym bardzo utrzymać tempo trzech, może nawet czterech minimum filmów tygodniowo. Mam nadzieję, że z przyjemnością będziecie oglądali kolejne treści, a dzisiaj mam dla was przygotowany zestaw, myślę, całkiem ciekawych newsów, bo w ostatnim czasie sporo wydarzyło się w świecie Minecrafta. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od rzeczy, którą niewątpliwie docenią gracze Minecraft Java Edition. Chodzi o nasz launcher. Ten jakiś czas temu dostał aktualizację, która spowodowała, że podczas jego włączania widzimy ciekawie wyglądającą animację związaną z najnowszym mobem, który wygrał głosowanie, czyli pancernikiem. Problem polegał na tym, że to wczytywanie było wyjątkowo długie. Nie mam tutaj na myśli czterech, pięciu czy nawet dziesięciu sekund. Niestety to potrafiło trwać nawet sekund kilkadziesiąt. Problem występował kilka tygodni, ale tutaj trzeba pochwalić Mojang, że w końcu się za niego zabrali i teraz launcher od kliknięcia do możliwości uruchomienia gry włącza się przynajmniej u mnie w niecałe siedem sekund. Przy okazji dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych animacjach. Chcielibyście, żeby co roku w launcherze podczas jego uruchamiania zmieniał się mob na taki, jaki wygrał w danym roku głosowanie? Czy może uważacie to za zbędny bajer? Przy okazji możecie zostawić łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny. Kolejna rzecz niejako będzie symboliczna i w pewien sposób dla niektórych rewolucyjna. Chodzi o główną grafikę Minecrafta. To, co teraz widzicie, to jest grafika, którą zapewne każdy gracz Minecrafta kiedyś widział. Znajduje się ona na okładkach gry na konsolę, znajdowała się też na wielu stronach. Od kilku tygodni ta stała się już nieaktualna, głównie ze względu na swoją przestarzałość. Teraz z okazji piętnastolecia otrzymaliśmy grafikę, która zdecydowanie bardziej kojarzy się z aktualnym Minecraftem. Jest bardzo bogata w treść w przeciwieństwie do poprzedniej i w mojej opinii wygląda co najmniej fantastycznie. Nie jest to jakaś powalająca rozdzielczość, jaką otrzymaliśmy od Mojang, ale postanowili też podzielić tę grafikę na kilka według nich bardziej interesujących fragmentów.
Tutaj na pierwszym planie widzimy Steve'a, tuż za nim Alex, a w tle na elytrze leci jedna z nowych postaci skinu defaultowego. Jeżeli chodzi o moby, to oprócz standardowych creeperów czy szkieletów, widzimy tutaj nowsze pszczoły czy też aleja. Kolejny fragment to postać jadąca na koniu oraz atakujące ją pillagery. Jest też opuszczona kopalnia w Lush Cave, gdzie również w ciekawy sposób wygląda płonący zombie i powiem szczerze, mam nadzieję, że kiedyś twórcy zajmą się tą kwestią, żeby zdecydowanie lepiej się to prezentowało niż obecnie w grze. Jeden z kolejnych obrazków przedstawia ośnieżone szczyty z kozą, lecące dwie papugi, a w tle skaczące delfiny. I ostatni obrazek, gdzie widzimy przed chwilą przedstawioną scenę walki z płonącym zombie, a oprócz tego jest postać patrząca przez lunetę, żaba zjadająca slajma, czy też aksolotl w wagoniku. Muszę przyznać, że grafika bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy ją zaktualizowaną na okładkach pudełek gry Minecraft. Kolejna informacja wielu graczy niewątpliwie bardzo ucieszy. W końcu, po blisko czterech latach, klątwa aktualizacji Caves and Cliffs zostanie zakończona. Przynajmniej miejmy nadzieję. Sakiewki, czyli ostatni komponent feralnej aktualizacji, wkrótce oficjalnie trafi normalnie do codziennej gry Minecraft. Niemal równy miesiąc temu ukazał się odcinek Minecraft Monthly, gdzie Wubu poinformował nas, że w końcu programiści zdecydowali się na zaimplementowanie sakiewek oficjalnie, a nie w ramach funkcji eksperymentalnej.
You think you again? Oh, hey! Hello and welcome to Minecraft Monthly, the only show on YouTube, as far as I know. As you already know, Tricky Trials is finally out! But we add, view, or withdraw items from your bundle.
Z prawie sześciominutowego filmu poświęcono aż pięć sekund na zaprezentowanie nowej funkcjonalności sakiewek.
Keep an eye out for bundles coming to Bedrock and on Minecraft dot net.
A na czym polega ta nowa funkcjonalność?
Have a great summer, everyone!
To ja zadaję to pytanie. Niestety prawdopodobnie wychodzi na to, że czekaliśmy cztery lata na to, żeby coś, co już dawno działa, po prostu było w grze. Ale żeby nie było aż tak tutaj smutno, jest coś, co się zmieniło, a może nawet i poprawiło. Przede wszystkim, kiedy wejdziemy w interakcję z zawartością sakiewki, ta zmienia swoją teksturkę na zwyczajnie otwartą. Co ciekawe, jeżeli będziemy mieli zaznaczony przedmiot, który w tej sakiewce się znajduje, to również on pojawi się na teksturze tejże sakiewki. Pasek pokazujący nam zapełnienie sakiewki stanie się czarny, jeżeli ta będzie pełna przedmiotów. I niestety to tyle ze zmian, jakie tutaj zaobserwowaliśmy. Mocno liczę, iż jedną z najważniejszych zmian, o ile nie najważniejszą, jaka zostanie wprowadzona w tych sakiewkach, to możliwość wybrania dowolnego przedmiotu, jaki się w niej znajduje, a nie wyciąganie ich po kolei, tak jak jest to niestety obecnie zrobione, przez co czasem korzystanie z nich nie jest tak wygodne, jakby mogło być. Myślę, że należy nam się to graczom za tak długi czas czekania, bo czekaliśmy blisko, jak wspomniałem przed chwilą, cztery lata.
A kiedy możemy spodziewać się tych sakiewek? W P na filmie powiedział, żebyśmy wypatrywali w wersji preview oraz beta Bedrock Edition. Minął prawie miesiąc od tego materiału i niestety wciąż tych nie dostaliśmy do testowania. Jednak jest nadzieja, że wkrótce i w snapshotach dostaniemy oficjalnie te zmienione sakiewki. Kiedy nieco ponad miesiąc temu odpaliłem live z potencjalnym oczekiwaniem nowości, bo liczyłem, że wówczas Mojang wypuści nowy snapshot z ciekawymi zmianami, to Gnembon, jeden z deweloperów, napisał u mnie na czacie, że nie będzie snapshotów przez najbliższe kilka tygodni w czasie, gdy wszyscy w Szwecji biorą urlopy. Gdy chciałem doprecyzować, kiedy można się spodziewać snapshotów, powiedział, że nie będzie ich najpewniej przez cały lipiec. Najbliższa środa jest to końcówka lipca, więc myślę, że jest niewielka szansa, że twórcy zdecydują się na wypuszczenie wtedy snapshota. Zwłaszcza że na bugtrackerze widzimy chyba rekordową ilość poprawionych błędów, bo pojawiła się aż trzecia strona i na obecną chwilę mamy poprawione aż sto jeden błędów. Dodatkowo aż trzydzieści siedem z nich zostało poprawione w ostatnich trzech dniach, więc niewątpliwie coś twórcy pichcą, jeżeli chodzi o wypuszczenie kolejnego snapshota i czy stanie się to w najbliższą środę? Miejmy nadzieję, że tak. Strona minecraft kropka net została zaktualizowana. Co prawda zmiany nie są jakieś gigantyczne, ale jeżeli chodzi o porównanie starego designu oraz nowego, niewątpliwie zauważycie różnicę. Moim zdaniem wygląda teraz nowocześniej, a większa szerokość tekstu, przez co strona jest krótsza, jest zdecydowanie lepsze dla oka. Przynajmniej moim zdaniem, a jak wy sądzicie, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ostatnio dostaliśmy bardzo ciekawy materiał na temat najnowszej struktury w Minecraft, czyli na temat komnat próby. W tym materiale przedstawiono również fantastycznie prezentujący się koncept art, na którym mogliśmy zauważyć pewien tajemniczy blok. Niewątpliwie wygląda na blok miedzi, z którego emitowane jest jakieś niebieskie światełko. Co bardzo interesujące, odchodzi od tego najpewniej redstone wokół fajnej gablotki z małym drzewkiem. Czym ten blok miał być pierwotnie? Ciężko spekulować, ale na innym koncept arcie tuż przy podłodze widzimy bardzo ciekawie wyglądające bloki miedzi, po których idzie chyba taka sama niebieska energia. Być może twórcy pierwotnie planowali w jeden kropka dwadzieścia jeden zaimplementowanie nowego systemu energii, nie tylko redstone'owego, ale z jakichś powodów z tego zrezygnowali. Niemniej uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna ciekawostka, dlatego też przedstawiam wam to w tym materiale, a dodatkowo jakiś czas temu na Twitterze zostały przedstawione potencjalne tekstury, jakby to mogło prezentować się w Minecraft, gdyby oczywiście faktycznie do niego to trafiło. Nie muszę chyba wspominać, że tekstury nie są oficjalne, tylko stworzone przez graczy. Tacy gracze są naprawdę świetni.
I na sam koniec pozostawiłem informację, moim zdaniem najciekawszą, ponieważ inflacja pelerynek znów się zwiększy, gdyż twórcy zdecydowali się udostępnić nam możliwość zdobycia kolejnej, ale tym razem nie będzie tak łatwo jak do tej pory. Otóż wystartował event w wersji Minecrafta Bedrock Edition, gdzie trzeba wykonać odpowiednie zadania i za wykonanie ich wszystkich, łącznie piętnastu, będziemy mogli odebrać pelerynkę. Jako że dzieje się to w wersji Bedrock Edition, to oczywiście pelerynkę również dostaniemy najpewniej niemal od razu na wersji Bedrock Edition, ale spokojnie. Jeśli nie grasz na co dzień w wersji Bedrock Edition, a tylko Java i na Javie chciałbyś mieć również tę pelerynkę, to od piątego sierpnia pelerynka na Javie też stanie się dostępna. Być może nie od razu, więc jeżeli już jest po piątego sierpnia, a ty powinieneś otrzymać tę pelerynkę, spokojnie poczekaj jeszcze kilka dni czy też tygodni, aż w końcu będzie dostępna i u ciebie. Jeżeli przez dłuższy czas się to nie stanie, polecam wówczas napisać do supportu o prośbę z rozwiązaniem tego problemu. Ja tutaj tylko szczątkowo wspomniałem o tym evencie i możliwości zdobycia takiej pelerynki. Dzisiaj na live'ie będę chciał zrobić te wszystkie zadania, więc serdecznie was zapraszam na jego oglądanie, jeżeli byście chcieli mi przy tym towarzyszyć. Ale jeżeli chcecie poznać więcej szczegółów i to naprawdę bardzo dobrze przedstawionych, to zapraszam na kanał Jurajskiego Stasia, który to nagrał materiał na ten temat, który niewątpliwie jutro na live'ie sobie obejrzymy, tuż przed wykonywaniem wszystkich potrzebnych zadań. Warto to zrobić, ponieważ tam dowiecie się między innymi o tym, iż są codzienne wyzwania, więc się wszystkiego z tego co wiem nie da zrobić od razu pierwszego dnia. Staś, jako że zajmuje się na co dzień wersją Bedrock Edition, zdecydowanie lepiej odnajduje się właśnie w tej wersji. W przeciwieństwie do mnie, gdzie ja głównie pływam na wodach Javy. Zatem na dziś to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Trzymajcie się i do zobaczenia do usłyszenia już wkrótce. Wszystkiego dobrego. Cześć!